Drodzy Państwo, spotkaliśmy się w bardzo ważnym momencie funkcjonowania przedsiębiorstwa. Tutaj widzimy, jak pięknie wygląda przedsiębiorstwo energetyczne w Siedlcach. Chcemy to przedsiębiorstwo rozwijać, chcemy iść naprzód. W sierpniu ubiegłego roku złożyliśmy wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska Gospodarki Wodnej w Warszawie. Ten wniosek rok czasu był procedowany w funduszu. W lipcu ukazała się lista rankingowa, gdzie środków krajowych i funduszu norweskiego. A co za taką kwotę przedsiębiorstwo będzie chciało zrealizować? Chcemy podwyższyć standard życia mieszkańców, żeby naszym mieszkańcom miasta Siedlec żyło się lepiej. Chcemy rozwijać przedsiębiorstwo, żeby przedsiębiorstwo w większym stopniu chroniło środowisko, w którym żyjemy. Inwestycja będzie polegała na budowie kogeneracji gazowej o mocy około ośmiu megawatów. Wartość tej inwestycji całkowita to dwadzieścia dwa miliony złotych. Następnym naszym projektem jest taki projekt innowacyjny, z czego pan prezes się cieszy. Budowa akumulatora ciepła. Będziemy chcieli magazynować energię. dziesięć tysięcy metrów sześciennych to jest pojemność tego magazynu. Chociaż, panie prezesie, mamy już na naszym posiadaniu magazyn energii, co prawda mały, siedemset pięćdziesiąt metrów sześciennych, ale mamy się już czym pochwalić. E, następną inwestycją, też pionierską, jest produkcja chłodu z ciepła. Będziemy chcieli e, ten proces udoskonalić na powrocie i ten, e, tą energię jeszcze wyko- wykorzystywać w dobrym celu i produkować chłód. Jeżeli ta inwestycja e, przejdzie nasze testy badawcze, być może, że nie, w niedługim e, okresie czasu też mieszkańcy Siedlec będą mogli skorzystać e, z tego rozwiązania. Jeszcze planujemy inwestycje w nowe odcinki sieci. osiem milionów złotych, taka wartość została przeznaczona i około czterech kilometrów chcemy wybudować nowej sieci. Wiecie Państwo, że mamy tutaj jednostkę wojskową i w pierwszej kolejności chcemy tutaj, żeby ta jednostka się rozwijała i też, żeby przedsiębiorstwo mogło też skorzystać z obecności wojska w Siedlcach. Inną inwestycją jest też modernizacja obecnych sieci, osiedle Młynarska. Chcemy tutaj poprawić infrastrukturę, stare odcinki zmodernizować na sieci proizolowane. Te inwestycje będą Rozwijać nasze przedsiębiorstwo. Chcemy, jesteśmy systemem efektywnym energetycznie, chcemy dalej w tym kierunku iść. Tutaj Unia Europejska narzuciła nam pewne rozwiązania, które jako Polska musimy respektować, a my jako przedsiębiorstwo to wszystko wdrażamy w celu dostosowania naszego przedsiębiorstwa do tych wymogów dotyczących ochrony środowiska. Chciałabym serdecznie podziękować panu prezesowi, bo rzeczywiście podejście osobiste pana prezesa, pracowników, kontakty telefoniczne, doradztwo merytoryczne dało owoc tej naszej wspólnej pracy. Bardzo chciałabym panu prezesowi za to podziękować. Chciałabym podziękować pracownikom przedsiębiorstwa energetycznego, bo rzeczywiście wkład pracy i trud, jaki podjęli w opracowanie, przygotowanie tego wniosku, to jest mnóstwo godzin spędzonych przy komputerze, także za ten trud bardzo serdecznie dziękuję. Chciałabym podziękować panu prezydentowi miasta Siedlce, bo pod jego okiem te inwestycje rosły. Przedsiębiorstwo energetyczne w Siedlcach ma dobrego gospodarza, który, powiem tak brzydko, co tydzień mnie wzywa na dywanik i się pyta, czy przedsiębiorstwo podejmuje inwestycje, czy przedsiębiorstwo wszystkie te inwestycje dostosowawcze, o które w tym roku walczymy, żeby przedsiębiorstwo zrealizowało, żeby przedsiębiorstwo mogło po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku istnieć, funkcjonować i, za, i te podstawowe funkcje dotyczące zabezpieczenia energii cieplnej dla mieszkańców realizować. Także chciałabym tutaj podkreślić rolę pana prezydenta, że pan prezydent właśnie w taki sposób podchodzi do sprawy i te, ten P E C, ta spółka jest jakby pod bacznym okiem pana prezydenta nadzorowana i też tutaj z, z efektem dla mieszkańców miasta Siedlce. O wyłączenie P E C u z rozgrywek politycznych, bo Przedsiębiorstwo Energetyczne w Siedlcach jest spółką, która w całości należy do miasta Siedlce. sto procent udziałów ma pan prezydent miasta Siedlec i chciałabym, żeby ten okres ciężki dla przedsiębiorstwa, bo rzeczywiście ten dwa tysiące dwudziesty drugi jest bardzo ciężki. Musimy podjąć, oprócz tych inwestycji, które tutaj Omawiałam mnóstwo inwestycji dostosowawczych, które też wymagają nakładów finansowych i nakładów olbrzymiej pracy. I tylko w spokoju, wyciszeniu, w koncentracji się na zadaniach i realizacji tych priorytetów uda nam się to pokonać. Jeżeli będziemy żyli w niespokojnych czasach i okoliczności nie będą nam sprzyjać, obawiam się, że będziemy mieli problemy. Dlatego też i kryzys energetyczny, gospodarczy, który dotyka nie tylko Polskiej, ale z Unii Europejskiej i świat, to też dosięga nasze przedsiębiorstwo. Dlatego też chciałabym tutaj prosić, żeby przedsiębiorstwo energetyczne w Siedlcach nie było areną rozgrywek politycznych, bo chcemy tutaj pracować, chcemy rozwijać przedsiębiorstwo i chcemy też, żeby dalej ta służebna rola przedsiębiorstwa względem mieszkańców miasta Siedlce była rozwijana i kontynuowana. Ja ze swojej strony chciałam podziękować. Czy pan prezes chciałby kilka słów?
Bardzo proszę, panie prezesie.
Jeśli można, chętnie. Tylko ja chyba na siedząco, jeśli pani pozwoli, co?
Mi nie przeszkadza.
Tak, bo to chyba tutaj będzie łatwiej troszeczkę. Panie prezydencie, panie ministrze.
Mikrofon, proszę bardzo.
Yy, a to... Aha, ja może to zdejmę.
A słychać. Nie.
Nie wiem, czy może tak być, czy...
Może.
Yy, proszę Państwa, no to jest faktycznie ważny dzień dla Siedlec.
Wszyscy szczepieni.
Miasto Siedlce pozyskało, yy, przedsiębiorstwo energetyczne w Siedlcach pozyskało środki dosyć ważne na rozwinięcie yy, przedsiębiorstwa w kierunku i właśnie wysokosprawnej kogeneracji, czyli ograniczenia, yy, czy wykorzystania jak największej sprawności, jeśli chodzi o wykorzystanie paliw, a mamy tu paliwa kopalne i, i, i jak wiemy, chyba tutaj jeszcze jakiś czas muszą być. Yy, a może będą nawet i dłużej niż, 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 niż inni tutaj wyplanowali. W każdym razie mamy tutaj przejście na, na dosyć nowoczesne technologie. Yy, my tu też faktycznie z panem ministrem Tchórzewskim współpracujemy w ramach tutaj działań administracji rządowej i, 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 i wspólnie z Sejmem nad tym właśnie, żeby to była jednak transformacja energetyczna jak najmniej rzemienna w skutkach dla mieszkańców, dla, dla odbiorców tego ciepła i, no i to się jakoś tam udaje, powiedzmy, zrobić, mimo że, że trendy światowe wiadomo jakie są, zresztą ogólnoeuropejskie, światowe, to nie jest tajemnicą, to, to są wszędzie dostępne informacje i, i z tego względu to, to przedsięwzięcie jest bardzo ważne. Bardzo ważne dlatego, że mamy po prostu wykorzystanie lepsze nośników energii w, w kierunku również nowoczesnych technologii, czyli magazynu energii o pojemności, tak jak już tu pani prezes powiedziała, Ja powiem, na, może lepiej to będzie brzmiało, jak powiem dziesięć milionów litrów, to, to, to w kubikach licząc dziesięć tysięcy, no a to już powiedzmy dziesięć milionów litrów, czyli to pokazuje, jaka to jest, jaki to jest ogrom.
Lepiej brzmi.
Bardzo, bardzo duży, fajny, fajnie jakby skonstruowany i dobrze współpracujący magazyn energii pozwala naprawdę na, też na, na duże oszczędności i na to, żeby ładnie to, tą powiedzmy charakterystykę wykorzystania y, energii, czy też ciepła akurat w tym wypadku, jak najlepiej po prostu dostosować i zoptymalizować, co oczywiście się wiąże również z mniejszym spalaniem. Jak wspomniałem, my, my nawet już, bo teraz się mówi dużo właśnie o tych cenach paliw, czy, czy powiedzmy dywersyfikacji, o różnych nowoczesnych, powiedzmy, nowym podejściu, nowoczesnym podejściu, przejście na odnawialne źródła. Oczywiście to wszystko jest czynione, ale musimy pamiętać, że jednak tą stabilność zapewniają nam te źródła jednak nadal te tradycyjne, a w przypadku właśnie tak drożejących też cen no, paliwa, to być może jest przejściowe, być może to się unormuje i, i powiedzmy, no, musi ten czas jakiś minąć, ale generalnie rzecz biorąc, ja już słyszałem jakiś czas temu, pan minister zapewne też, bo przecież w tych komisjach bierzemy udział i w różnych przedsięwzięciach, które są, dyskusjach, które są prowadzone, że być może no, trzeba będzie się jakoś przeprosić z węglem i to jeszcze ten węgiel jakoś wykorzystywać, oczywiście w jak najczystszych, jak najlepszych, jak najnowocześniejszych technologiach, jak najmniej emisyjnych, jak najbardziej yy, również, no powiedzmy, dla nas bezpiecznych, ale jednak wykorzystywać tak, żebyśmy mieli po prostu stabilne i, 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 i zdywersyfikowane te źródła w taki sposób, żeby one były po prostu bezpieczne dla mieszkańców. Przecież o to nam wszystkim chodzi. Przedsiębiorstwo energetyczne, a właściwie głównie ciepłownicze, bo tutaj energia elektryczna jest oczywiście bardzo ważna, ale, ale, ale tu musimy zapewnić ciepło przede wszystkim, choć no tutaj się już w ustawie, że tak powiem, działamy w kierunku produkcji energii elektrycznej, to co też jest bardzo, bardzo ważne, bo mamy dywersyfikację, a więc z roz, rozprzestrzenienie, rozproszenie źródeł energii po to, żeby można było też właśnie mieć te, te miejscowe, lokalne źródła energii zasilające jakąś część miasta, jakąś część przedsiębiorstw, a przede wszystkim mieszkańców i żeby to było bezpieczne, bo te rozproszone źródła, proszę Państwa, są najbardziej bezpieczne i w tym celu też działamy właśnie jako Narodowy Fundusz, jako resort klimatu i środowiska, czy też może generalnie rzecz biorąc jako polski rząd, po to, żebyśmy mieli jak najwięcej tych rozproszonych źródeł energii w jak największej ilości miejscowości, przy każdej, przy każdym niemalże przedsiębiorstwie energetyki, energetycznym czy ciepłowniczym, te kilka megawatów, a nawet może i czasami pół megawata przy mniejszych, ale, ale żeby ich było jak najwięcej, co spowoduje, że po prostu tą Polskę pokryjemy tymi źródłami na tyle, że będzie to bezpieczne również w przypadku, gdyby coś się stało z tymi dużymi źródłami energii, gdyby były pewne jakieś sytuacje blackoutowe, żebyśmy tu mieli zawsze tą rezerwę, czy też może tą właśnie najpewniejszą moc zapewnioną w, w tych rozproszonych lokalnych źródłach energii. Odnawialnymi źródłach, źródłami energii na tą chwilę nie jesteśmy w stanie naprawić, powiedzmy, czy poprawić sytuacji energetycznej na tyle, jakbyśmy chcieli, dlatego musimy się cały czas opierać na tych źródłach yy, nieodnawialnych jeszcze, jak najmniej oczywiście emisyjnych, jak najnowszych technologiach i tutaj to oczywiście gratuluję miastu Siedlce, Siedlce wchodzi powiedzmy w tą, w tą, w tą nowoczesność i bardzo dobrze i będziemy, mam nadzieję, dalej współpracować, rozwijać to, to, te wszystkie kierunki, które będą, yy, które będą nam pisane. Jesteśmy tu w trakcie też, powiedzmy, opracowywania nowych programów, nowych środków, bo Fundusz Modernizacyjny, zresztą akurat pan minister Tchórzewski ten temat dosyć mocno zna, bo zaczął, zaczął te pierwsze programy z, powiedzmy, te, z tych środków właśnie pochodzących z, z, z nadwyżek emisyjnych już realizować, z czego na przykład był program Mój Prąd. No to jakby najbardziej taki, bym powiedział, chwytliwy i taki najbardziej jakby znany już z tych wszystkich energetycznych programów, bo dotyczy no, tak naprawdę każdego niemalże mieszkańca, jeśli, jeśli ktoś jest zainteresowany, to może z tego współpracować, a to jest jakby można powiedzieć dziecko akurat tutaj obecnego naszego pana posła ministra Tchórzewskiego, co też jest jakby wyznacznikiem tego, że szliśmy już w, to, w to odnawialne źródła energii.
Chwytliwy.
Co prawda właśnie też, tak jak mówię, rozproszone, bo to już takie w gospodarstwach domowych pojedyncze, tak? One oczywiście nie zapewniają stabilności takiej, jakbyśmy chcieli, ale już powodują, że jednak ci mieszkańcy mają trochę lżej. Dzięki, a, a, a ta, na tyle, ile się rozwinęła akurat tutaj ta fotowoltaika przy tym programie Mój Prąd, no to, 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 to trochę przerosło nawet nasze, nasze oczekiwania, choć spodziewaliśmy się tego, że, że będzie to program bardzo, bardzo chwytliwy i nośny, ale to nas tu nas przekroczyło nasze oczekiwania. Także przedsiębiorstwo energetyczne w Siedlcach wraz z tymi różnymi działaniami poszczególnymi, już takimi rozproszonymi, również w, nawet w gospodarstwach domowych powoduje, że przechodzimy w tą transformację energetyczną w sposób no jak najbardziej taki możliwie yy, najlepszy no, z punktu widzenia tego, żebyśmy mogli tą energię jak najlepiej móc korzystać, a żeby była, żeby ona była no, tańsza, nie droższa, tańsza, nie droższa, a w tych, yy, w tych no, w czasach, gdzie, gdzie mamy no pewnie te różne trendy światowe, przecież to nie jesteśmy my, my tutaj akurat cenami gazu, bo my ich, my ich, my ich nie narzucamy. Jesteśmy w pewien sposób, no niestety związani, więc to musimy to też brać na, pod uwagę, ale zapewniam naprawdę tutaj panią prezes, pana prezydenta i, i pana ministra, pana posła o tym, że, że naprawdę fundusz jest otwarty i współpracujemy jak tylko będzie potrzeba, zapraszamy, jesteśmy naprawdę do współpracy. Zresztą tu dziękuję za te miłe słowa, bo to również z państwa strony dobrze, do, dobra współpraca, z naszej strony jak najlepsza i wtedy możemy dojść do, do takich do takich przedsięwzięć. Jeszcze tylko powiem dwa słowa odnośnie tego. To są środki akurat z, z funduszy norweskich. To powiedzmy ta perspektywa nie była Nie była tak, yy, powiedzmy, tak szybka, jakbyśmy chcieli, bo to perspektywa finansowa czternaście dwadzieścia, prawda, mamy rok dwudziesty drugi, ale te, te, yy, te działania i te, powiedzmy, negocjacje nie były niestety, czy tam generalnie rzecz biorąc, nie były yy, przez nas hamowane. Tutaj strona norweska trochę wstrzymywała pewne, pewne projekty, no bo oni chcieli to <laughs> jednak zrobić nieco inaczej. My jako strona polska chcieliśmy to, to naszą specyfikę wykorzystać. Udało się dojść do pewnych ustaleń, czego efektem właśnie jest ta umowa. Po iluś tam miesiącach no, uzupełniania oceny, oceniali, tutaj powiedzmy strona norweska narzuciła ocenę zewnętrzną, więc, więc to było w taki sposób zrobione, jak, jak narzucili nam donatorzy, w związku z tym też nie mamy tu jakby, yy, nie mieliśmy na to wpływu, niemalże yy, w każdym wniosku po prostu, każdy wniosek jak zawsze potrzebuje i, i poprawek, i uzupełnień, ale na szczęście udało się to wszystko na tyle zorganizować, żeby dojść do tego, że ta, że ta dotacja w tej wysokości już tu wspomnianej będzie przekazana miastu, przedsiębiorstwu, a co, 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 co w efekcie się przerodzi na to, że, że, że będą z tego mogli również korzystać przecież mieszkańcy. Także gratuluję raz jeszcze i dziękuję bardzo za zaproszenie.
Ja dziękuję ślicznie. I jeszcze w grudniu tutaj uzupełnienia były ostatnie, także tutaj cały czas na bieżąco praktycznie do końca trwała walka <laughs> o te środki.
No.
dwudziestego szóstego roku mamy trzydzieści procent mieć z odnawialnych źródeł energii, także panie prezesie, wybieramy się do nowego funduszu. Proszę tutaj myśleć nad <laughs> programem i kroić dla potrzeb przedsiębiorstw takich jak my.
Oczywiście. Szkoda, że z mojego prądu nie mogli korzystać przedsiębiorcy, przedsiębiorstwa energetyczne, ale to, by, to byśmy wykorzystali program ten miliard, panie ministrze, ile to było?
<laughs> Właśnie. Właśnie.
Miliard, miliard dwieście milionów, a nawet później jeszcze dodaliśmy, bo były naprawdę duże potrzeby, oczekiwania.
dwieście milionów. Dobra, tak.
Ten pierwszy miliard dwieście milionów by, by raz dwa został rozdysponowany jakby przedsiębiorstwa energetyczne, ciepłownicze mogli, mogły korzystać.
Jesteś,
Ale to było akurat przeznaczone dla mieszkańców i to było sporo.
jesteśmy chętni, także na pewno zapukamy do drzwi. Panie prezydencie?
To może, bo już wszyscy czekamy na podpisanie, to tylko po dwa słowa, może w pierwszej kolejności pan, pan poseł, a ja jeszcze potem na zakończenie dwa, dwa słowa, i żeby już podpisywać, bo wszyscy czekają na
Tak,
Nie, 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 to dobrze, to jeszcze będziemy i tak wygrywać potem.
podpis. Bardzo proszę, panie pośle.
Tak, dziękuję bardzo. No to tutaj dla mnie ta obecność tutaj i ta inwestycja jest, jest przyjemnością, ponieważ e, dużo pracowałem nad powstaniem tego pierwszego bloku i z tego tytułu nawet e, no, miałem spotkania e, z, z sponsorami amerykańskimi. Ta, ta darowizna tych bloków, bo to się ta dotacja odbyła w ten sposób, że nie można było z-, jej uzyskać bezpośrednio finansowo z punktu widzenia jakichś tam przepisów amerykańskich i ona się odbyła w taki sposób, że darowizną były bezpośrednio generatory. trzy i pół miliona dolarów i to była jedna z pierwszych w Polsce, takich najnowocześniejszych w tamtym czasie, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, To były jedna z najnowocześniejszych elektrowni w ogóle, e, nawet w Europie, jeżeli popatrzymy na elektrownie gazowe. Elektrociepłownie właściwie, bo to tak, tak, i taka, tak to, tak to wyglądało. No i dzisiaj właśnie, panie prezesie, wtedy wraz z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, no, tworzyliśmy strukturę sfinansowania. E, to w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku inwestycja była wyceniona na ponad czterdzieści milionów złotych wtedy. E, i miasto Siedlce ani tam w tamtych lat P E C nie byli w stanie podźwignąć tego ciężaru. No i w tamtym czasie dzięki właśnie pomocy Narodowego Funduszu udało się doprowadzić do tego, że w tą inwestycję no jako wkład finansowy został uznany, wydzielony aport gruntów, który, które należały do P E C u, jako to był jako wkład własny, jako główny wkład własny w tą inwestycję, poza, poza niewielkimi środkami finansowymi. I dzisiaj ten sam blok, który służył nam przez kilkadziesiąt lat, właśnie jest modernizowany i zmieniany i, w, i, i nadal nadąża za to nowoczesnością i na, w tym, w tym liderostwie technologicznym. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Dlatego też tutaj to uznanie i ta nasza wieloletnia współpraca z panem prezesem Michalskim, no, która także zaowocowała, bo wspólnie ten mój prąd, który, o którym pan prezes wspomniał, to negocjowaliśmy dosyć długo, jak on ma zostać zrobiony i to zrozumienie też Narodowego Funduszu i wspólna decyzja, że najmniejsze zaangażowanie biurokratyczne inwestora, który się decydował na to, spowodowało, że no dzisiaj e, tych instalacji mamy e, ponad osiemset tysięcy, a założenie było takie, że będziemy mieli około dwieście tysięcy w Polsce i w związku z tym jesteśmy na granicy już wypełnienia w zakresie instalacji fotowoltaicznych nałożonych na nas e, norm do dwudziestego trzeciego roku, normy związanych z inwestycjami właśnie fotowoltaicznymi.
No tak. To jest tak. No.
Nawet, nawet wszystko wskazuje na to, że te inwestycje przy tym rozmachu, który jest obecnie w kraju, przekroczymy je, mimo kryzysu i tak dalej. A więc to też współpraca poszczególnych instytucji jest niezwykle ważna, dlatego też serdeczne dzięki, że właśnie ten blok znalazł się na tej liście i że pan prezes zechciał także osobiście, bo chciałbym Państwu podkreślić, że tutaj było duże osobiste zaangażowanie prezesa w dochodzenie do tego, do tego konsensusu z Norwegami, żeby, żeby ten projekt znalazł swoje miejsce Tutaj, żebyśmy mogli dzisiaj uczestniczyć w podpisaniu tej umowy. Także tutaj możemy pana prezesa Michalskiego poza formalno jako członka zarządu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, to jeszcze też troszeczkę możemy go traktować jako przyjaciela dobrych inwestycji, a więc przyjaciela Siedlec także, bo to jest dobra inwestycja.
Dziękuję, to zaszczyt.
Poma-, pom-, pomógł z-, utrzymać to lideractwo w nowoczesności, mimo że zaczęło się ono w osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli już parę lat, parę lat do tyłu. Dlatego też tutaj, e, że tak powiem, e, prosząc o na-, dalszą dobrą współpracę, chciałbym też powiedzieć, że są wielkie, wielkie podziękowania dla całego zespołu pana prezesa, dla wszystkich, którzy chcieli, chcieli pracować, chcieli pomóc i zrozumieli, że tutaj jest duże także zaangażowanie w tym kierunku, żeby to, te, te nowoczesne rozwiązania wdrażać.
Przekażę.
Także dziękuję bardzo i tutaj życzę, żeby dzięki temu miasto Siedlce, e, miało stabilne ciepło, rezerwy są dosyć duże i możliwe. E, no i druga rzecz, że bardzo dobrze, że została nie w pewnym momencie ta decyzja się wahała, czy ją pozostawić i troszeczkę zmodernizować, żeby się nadawała do użytku, czy też ją zlikwidować, to znaczy to część węglową. No i decyzja o tym, że ona pozostała, dzisiaj powoduje, że, e, na dzień dzisiejszy to ciepło dla mieszkańców jest tańsze niż by było, jeżeli by była ta elektrownia stara zlikwidowana, bo możemy z niej w takich sytuacjach, kiedy są nadzwyczajne ceny gazu, bo w tej chwili te ceny są po prostu no, szalone, można powiedzieć, że to jest, to jest, to jest po prostu autentyczny wyzysk monopolu.
Koszmarne.
I tak się złożyło, że coś, czego się, że tak powiem, ani w Europie, ani nawet na świecie nie spodziewano, bo ca-, cały czas była rywalizacja cenowa między, za ceny gazu między Rosjanami a, a szczególnie Arabią Saudyjską, a teraz się domówili i z dnia na dzień podwyżka w pewnym momencie skok nawet do dziewięćset procent, no to no, praktycznie gospodarczo prawie nie do wytrzymania. No i mamy tutaj w Siedlcach tą poduszkę, że ma, jest ciepłownia węglowa, która może spowodować, że dla mieszkańców to ciepło jest proporcjonalnie tańsze niż w innych, e, w innych, e, miejscach, gdzie jednak tylko, tylko gazowo jest dostarczane. No i z tego tytułu ta, ta, ta uciążliwość, ona istnieje, bo jej całkowicie nikt nie jest w stanie wyeliminować, ale jest dużo ta uciążliwość niższa dla mieszkańców, panie prezydencie, niż by, niż by była, niż by była, jeżeli by ta część węglowa została zlikwidowana, więc to też bardzo istotne jest, że, że, że tutaj poszczególne zarządy no, kompetencyjnie radziły sobie z tego typu problemami, przewidywały przyszłość, także tutaj też pani prezes gratulujemy zaradności i tego, tej dbałości o to, żeby tutaj dalej to wszystko się rozwijało, dobrze przygotowany ostatecznie wniosek wynegocjowany. To są, to są no trzeba powiedzieć, znaczne pieniądze, które, które umo-, umożliwiają w jakiś sposób sięgnięcie po te inwestycje. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze na zakończenie Pani prezes, tutaj pracownicy Przedsiębiorstwa Energetycznego, Rada Nadzorcza. Panie prezesie, z przyjemnością usłyszałem tę deklarację o współpracy. Chcę uspokoić pana prezesa, mamy kolejne pomysły, żeby różnicować te źródła, które są, bo, bo mówimy dzisiaj gaz, no nie ma możliwości, no są możliwości, tylko skutkowałoby to z, z strasznymi konsekwencjami finansowymi dla mieszkańców, stąd mamy jeszcze tę możliwość, aby palić miałem, ale to nie o to nam chodzi przecież do końca. Więc tu mamy kolejne pomysły, aby kolejne źródło zabezpieczyć, które w takich sytuacjach kryzysowych i codziennych spowoduje, że będziemy jeszcze w większym stopniu mogli pełnić tę rolę służebną w stosunku do mieszkańców, a myślę, że wtedy i pan prezes będzie miał satysfakcję, że kolejne źródła powstają, które potem mogą spokojnie zabezpieczyć nasze potrzeby energetyczne. To ja mam na myśli oczywiście nasze miasto. Panie prezes, dziękuję za wysiłek, gratuluję. Panie prezesie, dziękuję serdecznie. I proszę zawsze pamiętać, że są Siedlce i zawsze otwarte na nowe pomysły, na nowe inicjatywy, abyśmy mogli wspólnie potem mieć ogromną satysfakcję, że e, radzimy sobie w tych trudnych sytuacjach.
Podpisujemy.
A teraz już myślę, panie pośle, że zaprosimy e,
Ja jeszcze moment, bo pana prezesa spo-, spot-, spotkała nieprzyjemna historia.
dwie strony.
Na Opolu był korek. Na Kotuli, przepraszam, chyba dziesięciominutowy. Ja chciałabym pokazać panu prezesowi, no i państwu, że miasto Siedleckie, Siedlce jest miastem przyjaznym, otwartym. Też pokazać taką szybką wędrówkę po naszym przedsiębiorstwie, bo pogoda nie sprzyja, panie prezesie. Obiecałam panu prezesowi.
No właśnie.
Także w krótkim skrócie przenieśmy się,
Właśnie. Ale dobrze.
Panie prezesie, to bliżej może tutaj, żeby pan prezes dobrze widział.
przenieśmy się do, do naszej instalacji, ale też chciałabym właśnie pana prezesa zachęcić, że jest mnóstwo obszarów do inwestycji. Także tutaj e, miasto...
Nie, ja jeszcze nie. Podpisałbym tylko główny księgowy, żeby już tam było. Dobra, zawarta Siedlce.
W drugą stronę pokazujemy, czy do wszystkich?
Ten egzemplarz akurat. Tamto zostaje tutaj, to sobie będziemy skanapuje tam.
No już A, dobrze.
Bo to szkoda, że reszta, nie? No bo to ten.
No ja.
A y, jest podpis już, tak?
Nie, no szybko zrobimy.
Y, ten od umową.
No już, już, już.
On jest tu. Czyli zaznaczony.
Mhm.
Na pieczątku już na górze przyszła, mam tę teczkę.
Dobrze.
Trzymamy.
Ja sobie powiem to później, dobrze?
Tak, tak, zdjęcie i tak jeszcze początku muszę wziąć.
Dobrze.
Stało się. Brawo.
Stało się. Pokażemy.
Nie no, w ogóle jak? Chwilę swoją.
Gratuluję. Też dziękuję. Proszę bardzo.
Panie prezesie, gratuluję dobrze wydanych, yy, zainwestowanych pieniędzy w Siedlce. Panie prezes, gratuluję serdecznie i tak trzymać.
To cóż, robimy zdjęcie, tak?
Tylko cisza.
Czekamy. Albo pożyczymy twoją komórkę.
Jest, dobra.
Z cyklu człowiek i szalona maszyna.
A tu masakra jest z tyłu.
Dobra, walisz.
Dzięki, Adam. Raz, dwa, trzy, cztery.
Jeden wyszedł z obiektywu, to druga wlazła.
Dobra, i na pewno będzie ostro jakiś dzień.
Maseczkę.
Cześć.
Presja.
Zapraszamy do
Także teraz do roboty, tak?
Tak, do roboty.